Na wideo e, można obejrzeć dużo i sobie pomyśleć, ale potem przychodzi do tego praktyka i tam się zaczyna.
Czy zdarza się panu analizować błędy innych bramkarzy, czy skupia się pan tylko na sobie?
Wiesz co, ja zawsze analizowałem nie błędy, ale raczej co bramkarz do- zrobił dobrze. Błędy raczej swoje analizowałem, ponieważ każdy bramkarz jest inny, ale czasami może jakiejś tam brakującej pozycji czy zachowania przy jakiejś sytuacji. Te sytuacje często są podobne w meczach, e, przy których na przykład straciłem bramkę, niekoniecznie błąd, po błędzie, no to analizowałem często bramkarzy, jakichś takich topowych, nawet trener, y, czy w Paryżu, czy w Chelsea, takim, z takim Włochem y, współpracowałem, on dzisiaj jest w Interze Mediolan, Gianluca Spinelli, on z Gigi Buffonem pracował. On mi często pokazywał, e, nawet po treningach jakieś takie shorty i pokazywał mi, co tu można skorygować. Wiadomo, że na wideo e, można obejrzeć dużo i sobie pomyśleć, ale potem przychodzi do tego praktyka i tam się zaczyna e, prawdziwa karuzela, no bo e, wszystko, co widziałeś, chcesz przekształcić na boisko. To nie jest proste oczywiście. E, nikt nie powiedział, że to jest proste, no ale to zawsze jest ta powtarzalność. Jeżeli zrobisz coś mm, kilkukrotnie albo kilkusetkrotnie, no to ci to wejdzie w nawyk, tak samo i w błędach, jak i w dobrych rzeczach, więc ta analiza sama to, to raczej zawsze analizowałem yy, bramkarze, co robili dobrze albo bronili w piłkę, która yy, notabene była nie do obrony. Yy, zdarzało się tak. Jak byłem młodszy w swoim wieku, to często wchodziłem na YouTube'a i oglądałem yy, sto albo pięćset najlepszych interwencji bramkarzy i na tym się próbowałem uczyć, bo późno zacząłem treningi bramkarskie, późno zacząłem trenować, yy, więc chciałem się uczyć trochę jak taki samouk i podpatrywałem bramkarzy, jak bronią i, i bronią sytuację, potem sobie to chciałem otworzyć w głowie. Ale koniec końców yy, głowa ci pomoże w tym, co robisz, no ale jednak yy, to zawsze boisko będzie przemawiać za tobą i, i to cię pchnie na wyżyny.